Dzień dobry. Dzisiejszy film chciałbym poświęcić tematowi, dlaczego Polki rodzą mniej dzieci. Jest to temat, który dotyka nas bardzo mocno od kilku lat. Dlatego, że przyrost naturalny w naszym kraju w ciągu ostatnich kilku lat jest najniższy od 1945 roku, czyli od zakończenia II wojny światowej. W związku z tym to zjawisko wzbudza duże emocje oraz dyskusje i też rozważania, a także niepewność co do przyszłości, w którym kierunku idziemy, co się z nami stanie, czy jako naród, nie wiem, za 100-200 lat będziemy dwa razy mniejsi, prawda? Jak to dalej będzie. Klasyczne wyjaśnienia niższej dzietności są jakby następujące, że młodzi nie chcą rodzić dzieci, bo nie lubią dzieci, bo są konformistami i nie chcą po prostu babrać się w pieluchy, że posiadanie dziecka jest bardzo drogie, że jest to po prostu 20 lat wyjęte z życia i to jest bardzo duży trud. Młode panie mówią, że nie mogą znaleźć właściwych partnerów, właściwych kandydatów na ojca. Panowie mówią, że szukają po prostu matek dla swoich dzieci, ale okazuje się, że to wcale nie jest takie trudne. Oczywiście socjologowie, demografowie mają również swoje własne wyjaśnienia. Lekarze również mają tutaj, podają swoje przyczyny wskazujące na po prostu ogromne problemy z zajściem w ciążę wielu par, które stosują różnego typu hormonalne środki wspomagania, a także in vitro, które jest bardzo drogie, nierefundowane w chwili obecnej w Polsce. I to po prostu może utrudniać. To może utrudniać. Również jedną z przyczyn, której jest wskazywane, jest strach przed zajściem w ciążę, w związku z tym, że nie można dokonać aborcji w momencie, gdy wykryje się w badaniach prenatalnych albo w prześwietleniach, że jednak dziecko ma jakąś wadę wrodzoną, której się nie da naprawić jeszcze w tym okresie prenatalnym. Odstępuję od wyjaśnienia i komentarza tych, nazwę to, klasycznych powodów niższej dzietności. Natomiast chciałbym Wam wskazać, prawda, na kilka faktów. Przede wszystkim spójrzmy na świat.
Jak to się dzieje, że na przykład w Afryce, w takich krajach jak Nigeria, dzietność waha się w zależności od regionów pomiędzy 5 a 12 dzieci na kobietę, tak? No, możemy oczywiście to wyjaśnić, mówiąc o tym, że no, tam jest taka kultura, tam jakby rządzi facet, tam kobieta nie ma nic do gadania, tam jest po prostu bieda, straszna bieda i tego typu podobne wyjaśnienia. Pewnie znaleźlibyśmy jeszcze kilka krajów dość podobnych, gdzie tak na świecie, gdzie ta kultura jest bardzo porównywalna i przede wszystkim to życie jest biedne i tych dzieci jest, na kobietę przypada jakby bardzo, bardzo dużo. Jeżeli cofniemy się bliżej nas, czyli w Europie, i spojrzymy na inne kraje europejskie, to takiej sytuacji, gdzie ta dzietność byłaby porównywalna z niektórymi krajami afrykańskimi, nie ma. Natomiast jest jakby inna, są inne po prostu kraje. No na przykład spójrzmy na naszych południowych sąsiadów Czechów. Przypomnę, że państwo to kilkaset lat temu było mocarstwem w skali europejskiej, które również podbiło kiedyś bardzo dotkliwie nasz kraj, spustoszyło większą część naszego kraju. Natomiast od mniej więcej stu kilkudziesięciu lat ten kraj, jeśli chodzi o liczbę ludności, jest na bardzo porównywalnym poziomie, nieporównywalnym z dynamiką jakby naszego kraju oraz tutaj liczby ludności, liczby dzieci, które rodziły się w Polsce. Prawda? Natomiast oni tak trwają, jeśli chodzi o liczbę ludności. Ten przyrost naturalny jest taki bardzo delikatny i no po prostu można powiedzieć, że Czesi jako naród nie przyrastają, ale po prostu trwają. Więc z perspektywy energii subtelnych, jak to jest? Więc zasady są jakby następujące. Tutaj na tej planecie Ziemi nasza dusza zstępuje po to, żeby się uczyć, żeby czegoś doświadczać, żeby czegoś doznawać, żeby spotkać się z jakimiś sytuacjami. Bez względu na to, na naszą jaźń, na naszą świadomość, no, bardzo często te cele pomiędzy naszą świadomością, a pomiędzy tym, dlaczego dusza tutaj została zesłana do takiej powłoki, w takim kraju, na takim kontynencie, są bardzo różne. I teraz w tej perspektywie, dobra, kiedy nas zabiera? Kiedy nas zabiera do góry? Kiedy umieramy? Umieramy wtedy, kiedy dana dusza nie jest w stanie niczego nowego się nauczyć, niczego nowego doświadczyć w tych warunkach, w jakich na ten moment żyje. Dobra. Czyli w takiej sytuacji, jeżeli to wyjaśnienie przełożymy na kraje, które mają wysoki przyrost naturalny, jest wysoka śmiertelność i krótki krótki okres życia, takie na przykład jak kraje środkowej Afryki, tak jak powiedziałem tutaj, powiedzmy Nigeria, to nagle się okazuje, że no po prostu krótki okres życia, czyli jest tam, ja takie kraje nazywam takimi krajami przejściowymi, rodzajem czyśćca, tak żebyśmy po prostu zrozumieli, co mam na myśli i co dokładnie chcę powiedzieć, tak? Mamy krótkie życie, które średnio się wokół 40-50 lat kształtuje, prawda? Bardzo duży przyrost naturalny, czyli dużo dusz schodzi na dół, doświadcza czegoś, część zdaje w cudzysłowie do następnej klasy i jest w stanie jakby dalej żyć, część nie i w związku z tym jest zabierany jakby do góry, czyli ten obrót dusz, ten przemiał dusz, ten przepływ po prostu dusz w tamtym czasie, w tamtych krajach jest po prostu bardzo mocny, o wiele silniejszy jest ten flow, ten przepływ niż jakby w naszych krajach. Natomiast wracając jakby do Polski, prawda, do tej pory ten przyrost naturalny, który był notowany w naszym kraju, on był dość mocny. Widać było, że po II wojnie światowej mieliśmy do czynienia z baby boomem, bardzo dużym, bardzo silnym przyrostem. W latach 80. Podobna sytuacja, prawda, podobna sytuacja, przecież zobaczcie, prawda, lata 80., gdzie mamy do czynienia ze stanem wojennym, tak? Ze stanem wojennym, z kryzysem gospodarczym, gdzie były kartki na większość podstawowych produktów. I nagle na początku tych lat 80. rodzi się bardzo dużo, bardzo dużo po prostu dzieci. Mamy taki swoisty lokalny baby boom. No to jakby teoria o tym, że niepewność co do przyszłości, kryzys naturalny jest elementem powstrzymującym dzietność, no troszeczkę chyba i tutaj nie pasuje, tak? Nie pasuje. Natomiast, prawda, czyli co w tej, co jakby, jakie tutaj wnioski, co tutaj chcę powiedzieć? W momencie, gdy, jakie zjawiska, wrócę jeszcze do kwestii porównania Czech i Polski. Chciałem zwrócić jakby uwagę na jedną rzecz. Czesi bardzo mocno różnią się pod względem spraw religijnych w stosunku do Polski. Mianowicie rola Kościoła katolickiego w Czechach od dłuższego czasu jest kilkukrotnie mniejsza. Siła Kościoła katolickiego jest kilkukrotnie mniejsza niż w przypadku Polski. Kościół katolicki tam istnieje. Oprócz tego istnieje również inne odłamy chrześcijaństwa, istnieje również Kościół Narodowy, prawda, który tam wywalczył sobie swoje miejsce. Wprawdzie jest on bardzo niewielki, ale istnieje. Efektem tego wszystkiego Jest swoisty brak egregora Kościoła katolickiego, czyli jednego silnego egregora religijnego, który by spinał i nieświadomie przymuszał ludzi, Czechów do określonych zachowań. Tak, do określonych zachowań. Czyli jakby poziom wolności podświadomej Czechów jest w tym przypadku o wiele wyższy niż Polaków. No i jeżeli to już wiemy, to przenieśmy to wszystko na to, co się teraz dzieje w Polsce. Z jednej strony mamy osłabienie Kościoła katolickiego, występowanie ludzi, apostazję, występowanie ludzi z Kościoła, mamy odstępowanie młodych ludzi od udziału w rytuałach kościelnych, unikanie uczestnictwa w lekcjach religii, prawda, w szkołach, szczególnie w dużych miastach oraz miastach, można tak powiedzieć. Czyli jakby jeżeli spojrzymy z tej perspektywy, to nagle się okazuje, że pod tym względem następuje bardzo silne osłabienie egregora religii katolickiej w naszym kraju. Tak? I to jest między innymi też związane z tym, że zmienia się tradycyjne pojmowanie jakby no, rodziny, tak? Że rodzina może też funkcjonować, ale to mogą być po prostu, <clears throat> może to być para ludzi, którzy się kochają, wspierają, funkcjonują w jednym gospodarstwie domowym, niekoniecznie muszą być dzieci. Natomiast no, Kościół katolicki bardzo mocno jakby mówi o konieczności posiadania dzieci jako tym elemencie, który po prostu dodatkowo jest elementem spinającym. Jeżeli w tej perspektywie podejdziemy do tego problemu jakby właśnie w ten sposób, to okazuje się, że w naszym kraju można tak powiedzieć, że coraz mniej jest do nauczenia się. Coraz mniej jest do nauczenia się. Dlaczego? Ano dlatego, że coraz mniej mamy coraz bardziej spokojne życie, mamy zmniejszający się wpływ egregora religii katolickiej, katolicyzmu, tak? Czyli dusze, które wybierają tutaj zstąpienie, prawda, na terenie Polski, nagle stwierdzają, że a nie, tu jest spokojnie, to ja już to doświadczyłem, ja już to doświadczyłam gdzieś poprzedniej, to ja nie chcę jakby do takiego kraju, to tutaj po prostu nie. I stąd ten element zmniejszającego się przyrostu naturalnego, który jest obserwowany od solidnych kilku lat w naszym kraju. Oczywiście poglądy, które tutaj prezentuję, nie mają charakteru naukowego, tylko i wyłącznie są to moje poglądy.
na sformułowanie których poświęciłem no, solidny czas, tak żeby rozpoznać, w którym kierunku idziemy, co tutaj się dzieje, dlaczego zmniejsza się jakby przepływ dusz przez nasz kraj i do czego to prowadzi. Nie martwię się, że nasz kraj zaniknie. Nie zaniknie. Tak jak Czesi nie zanikają od stu kilkudziesięciu lat, tak nasz kraj również nie zaniknie i nic tutaj złego się nie stanie. Dziękuję Wam za uwagę.